Won z pana posesji! Ja jestem komornikiem, człowieku! Oddawaj hajs! Dobra, build mode. I teraz tak, co usuwam? Jeszcze przed odcinkiem chciałbym wam powiedzieć o tym, że jest konkurs na dodanie do znajomych w Robloxie. Wystarczy zostawić tylko subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i tyle. Zapraszam do odcinka. Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w dzisiejszym odcinku zatrudniłem się jako komornik w Bloxburgu, czyli będę rekwirował należne różnym bankom albo osobom pieniądze od innych mieszkańców, którzy nie spłacają swoich długów. Może będziemy im to zabierać po dobroci, może siłą będziemy im to zabierać, może będziemy im sprzedawać domy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale w każdym razie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i lecimy z odcinkiem. A więc mam tutaj chyba pierwszy dom pana Tygrys 168, tak, to on był tutaj winny, 1500 był winny aż bankowi centralnemu tutaj Bloxburgowi, więc zobaczmy tutaj. Halo, halo, dzień dobry, halo, halo, przepraszam, komornik, proszę otwierać, dzień dobry. Pana, jest pan winny 1500 złotych bankowi centralnemu, czemu pan nie spłaca swoich długów? Proszę mnie wpuścić po pierwsze. Proszę pana, mam od pana, proszę mi zapłacić 1500. Dlaczego nie? Proszę pana, to jest komornik. Proszę pana, naprawdę to nie są żarty, jest pan winny pieniądze, proszę je oddawać. Proszę mnie wpuścić. No, to, że jest pan winny 1500, nie spłacał pan swoich długów, nie chciał pan spłacić. Proszę mnie wpuścić i będziemy rekwirować majątek, jeżeli pan nie będzie chciał płacić tych pieniędzy. Proszę mi je dać. Proszę mi dać 1500, bo jest pan tyle winny. Proszę mi to dać w tym momencie. Ja nie będę, naprawdę, ja nie będę długo prosił, jak coś to sprzedajemy dom. Ja mam idź, jest pan winny 1500 bankowi centralnemu. Ja nie będę się z panem droczył. Proszę albo oddać te pieniądze, albo ja przystępuję do sprzedaży w imię banku. Nic pana tutaj nie usprawiedliwia. Albo mi pan daje w te pieniądze w tym momencie, albo ja sprzedaję pana dom. Dobra, przystępuję w takim razie do sprzedaży domu. Okej, dobra, po dobroci lecimy. Dobra, build mode. I teraz tak, co usuwamy? Co jest 1500? Musimy usunąć w takim razie dom. Zobaczymy, co mamy tutaj. Ściana z obrazem, 105 sprzedajemy, 170. Tutaj też sprzedajemy, ścianę sprzedajemy. Co to jest? 168, 170 i jeszcze łóżko jeszcze trzeba pewnie będzie. No i co jeszcze tutaj? Jeszcze chyba to trzeba będzie. No i już powinno być, chyba tak, już powinno być w takim razie. Już powinno być, chyba się odzyskaliśmy wszystko, już tutaj nie liczyłem dokładnie, ale mi się wydaje, że na pewno było powyżej 1000, jeszcze to usuniemy i na pewno już będzie ok, dobra. Więc w takim razie majątek odzyskaliśmy. O, proszę pana, sprzedałem teraz pana elementy, proszę pan, nie pan wejdzie do domu, niech pan zobaczy. Ściany tutaj, proszę pana, no nie chciał mi pan dać pieniędzy, to proszę bardzo, zarekwirowaliśmy. Jako komornik zarekwirowałem to panu. I teraz proszę mi dać te pieniądze, które tam było, 1500 ze sprzedaży tych wszystkich rzeczy. 1500 proszę mi dać w tym momencie, albo sprzedam panu ten cały dom w cholerę i nic pan nie będzie miał. Proszę mi teraz dać te pieniądze, które panu sprzedałem, za które pan sprzedałem te wszystkie rzeczy. Proszę mi je dać. Mówię po dobroci, proszę mi je dać, albo będzie interweniowała policja. Dobrze. Dziękuję bardzo. Życzę miłego dnia. Ci ludzie są naprawdę dziwni. Nie chcą, kurde, oddawać swoich długów, więc będziemy im siłą zabierać.
Dobra, moi drodzy, widzimy się w kolejnym domu, który nie spłacał swoich długów. A więc, moi drodzy, mamy kolejny dom, który jest winien 3000 prywatnemu wierzycielowi, czyli prywatny gościu mu pożyczył i on mu nie oddał 3000. Halo, dzień dobry, proszę pana, komornik, proszę otwierać. Proszę pana, komornik przyszedł, proszę otworzyć. Dzień dobry. Proszę pana, ja przyszedłem po należność 3000 do pana wierzyciela, czyli osoby, która udzieliła panu kredytu, gdyż pan nie spłacił 3000 dolarów kredytu. Proszę pana, albo mi pan to da teraz, albo no wchodzimy tutaj pod nakazem i rekwirujemy. No, proszę pana, brał pan kredyt, ja mam tak w dokumentach, proszę pana, są na to papiery, że brał pan kredyt w wysokości 10 tysięcy, 7 tysięcy pan spłacił, a 3 tysięcy pan jeszcze nie spłacił. Proszę pana, niech pan nie oszukuje mnie, proszę pana, ja jestem organem administracji sądowej. Proszę mnie wpuścić do domu, ja panu będę zabierał, proszę, won z pana posesji, ja jestem komornikiem, człowieku, oddawaj hajs. Nie chce pan oddać hajsu, dobra, dobra, kurczę, ci ludzie są naprawdę dziwni. Są, kurde, winni kasy i nie chcą kompletnie oddać. Zobaczymy, 3000, to zobaczymy, co będziemy musieli mu sprzedać. O, jaki ładny telewizor, nówka sztuka chyba, okulum chyba z 50 cali. Lecimy, 2500, oczywiście, że tak. 3000 i to. Dobra. Mamy już chyba na luzie, więc teraz proszę pana, spieniężyłem pana majątek, teraz ma pan nakaz oddania tych pieniędzy. Proszę mi teraz dać 3000 z tego, co się mi należy. Oczywiście nie mi, tylko wierzycielowi, który udzielił panu kredytu, ale proszę dać w tym momencie te pieniądze. Ci ludzie są naprawdę jacyś dziwni. Boże, nikt nie chce, oni nie rozumieją, że są winni komuś pieniądze, ktoś im pożycza pieniądze, a oni ich nie oddają. Dobra, jedziemy dalej, moi drodzy. Zobaczmy w takim razie kolejny dom. A więc, moi drodzy, mamy kolejny dom pana Kuromacji, chyba tak się nazywał. Tak, on był winien 5000 aż bankowi centralnemu. Wziął kredyt na taki ładny zresztą dom, którego nie spłacił. No i dlatego właśnie, ale od tego jestem ja, jak wiadomo. Halo, przepraszam, dzień dobry, jest tu ktoś? O, jest pan Kuromacji, dzień dobry. Z tej strony tutaj, z tej strony komornik, dzień dobry. Jest pan winien 5000 bankowi centralnemu. Przyszedłem odebrać należność banku, której pan jeszcze nie spłacił. Proszę mi oddać 5000, które pan jest winien bankowi. Tak, dokładnie 5000 jest pan winien. Jeżeli pan sobie nie pamięta, to mogę panu dokumentami przypomnieć. No proszę pana, ja nie wezmę, no ja mam nakaz rekwirowania pana majątku albo pieniędzy od pana, jeżeli pan nie da, to ja rekwiruję to siłą, bo proszę pana, naprawdę 5000 jest pan winien, to nie są, ale proszę pana, ma pan widocznie jeszcze więcej teraz, jak przyszedłem do pana, naprawdę, no, proszę pana, to są poważne sprawy, jak pan nie płaci, kurde, kredytu pan nie spłaca. Ja mam spadać? Proszę pana, no to już naprawdę nie są przelewki. Mogę policję wezwać, wejdzie panu policja tutaj. Ja też mam dużo na głowie, dobra. Proszę pana, dobra, ja sprzedaję pana dom. Nic nie zrobimy, sorry, taki mamy klimat. Mam nadzieję, że ma pan trochę na koncie, bo nie chciałbym takiego ładnego domu całego sprzedawać. Nie boję się. No dobra, dobra, niech pan patrzy, niech pan zobaczy. Dobra, idziemy sprzedawać. No dobra, w takim razie sprzedajemy chatę panu Kuromacji, który nie spłacał kredytu. 5000, dobra, sprzedajemy może na początek tutaj te. Może meble sprzedajmy. Ile to jest? 420, dywanik też, tutaj cyk. Książeczki, telewizor za 630. Do tego jeszcze mamy tutaj jedno krzesełko, drugie krzesełko.
Tu jest krzesełko takie, szafeczka, lodóweczka. Co tutaj mamy dalej? O, tutaj możemy jeszcze sprzedać ten. O, to. O! Ile to kosztuje? Dobra. 1050, jeszcze to, to i to. I mam nadzieję, że ma pan więcej, bo już nie szkoda im tak sprzedawać więcej. Dobra, mam nadzieję, że ten człowiek ma więcej na tym koncie, niech chociaż te 5000 odda. Może ma z tego chociaż co ma. Proszę pana, dobra, ja musiałem panu sprzedać parę rzeczy, no bo skoro pan nie miał pieniędzy, to musiałem panu jakoś je pojawić tutaj. Ja nie jestem złodziejem, proszę pana, jestem komornikiem. Proszę pana, ja jestem komornikiem i naprawdę musiałem to zrobić, bo pan nie płaci podatków, bo nie płaci pan, nie spłaca pan kredytu. Proszę mi teraz oddać te pieniądze. 5000 proszę mi oddać. 5000, sprzedałem pana rzeczy, ma pan kasę na koncie. Proszę, dobra, ale brał pan kredyt, proszę już nie grać ze mną w te gierki, bo od grania w gry są konsole, a nie komornicy. Dobra, o, dziękuję bardzo, mam dobrze, nareszcie pan zrozumiał, że dobra, to w takim razie pana dług z głowy, dziękuję bardzo, trudno, wie pan, no jak następnym razem pan nie będzie spłacał tych kredytów, to cały dom panu sprzedamy, więc pan się lepiej pilnuje, pan się lepiej pilnuje z tym spłacaniem, bo na następnym razem ja sprzedaję, ja nie będę patrzył, tylko jedziemy z całym domem, proszę pana. Tylko gest mojej dobrej woli, że nie sprzedałem pana całego razem z tym domem, tylko meble, proszę pana. Do widzenia, żegnam pana. O, dobra, moi drodzy, Jezu, co to w ogóle byli za goście? Podoba mi się ta praca, chyba będę więcej pracował jako komornik. Dobra, a więc to byłoby na tyle, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Spodobała mi się ta praca, chyba jeszcze sobie popracuję trochę jako komornik, ale wy możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w następnych Bloxburgowych filmach. Cześć!